Łódzkie na Plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Do floty Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej dołączą dwa kolejne pociągi o napędzie elektryczno-spalinowym. Umowę na dofinansowanie ich zakupu podpisali Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego, i Janusz Malinowski, prezes Ełka. Wartość projektu to prawie 51 milionów złotych, z czego ponad 31 milionów to unijne dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego. Ełka wzmocni w ten sposób połączenia pasażerskie na niezelektryfikowanych liniach. Dzięki temu już wkrótce pojedziemy do Spały i Opoczna, a od grudnia połączenia zostaną wydłużone do Skarżyska Kamiennej. Wyjątkowy koncert dedykowany dzieciom z niepełnosprawnościami i najmłodszym uchodźcom z Ukrainy zorganizowała w Teatrze Wielkim w Łodzi Fundacja Integracja Jana Pawła II. Zbierano pieniądze na pomoc dzieciom z Ukrainy, a z przeprowadzonej licytacji 5 tortów uzyskano kwotę 62 tysięcy złotych. Zarząd Województwa Łódzkiego podczas wydarzenia reprezentował wicemarszałek Piotr Adamczyk. W ramach cyklu Porozmawiajmy w Łódzkiem marszałek województwa spotkał się z mieszkańcami, samorządowcami i przedstawicielami lokalnej społeczności w Lutomiersku w powiecie pabianickim. Grzegorz Schreiber wręczył symboliczne czeki z dotacjami, m.in. na projekty promujące sport. Dotacje i czeki trafiły też do szkół na projekty związane z edukacją. Z kolei podczas pikniku województwa łódzkiego marszałek tradycyjnie już przyznał nagrody kołom gospodyń wiejskich za przygotowanie najsmaczniejszego poczęstunku. Samorząd województwa łódzkiego sfinansuje transport karmy dla zwierząt w Ukrainie. W ten sposób wspieramy akcję Pomaganie na merdanie TVP3 Łódź, której celem jest pomoc organizacjom ratującym zwierzęta z ogarniętego wojną kraju.
Od momentu wybuchu wojny w Ukrainie Urząd Marszałkowski pomaga tym, którzy tej pomocy potrzebują. Oczywiście w pierwszej kolejności są to dzieci, są to matki. Ta akcja jest znakomitym przypomnieniem tego, że nie tylko pomagamy ludziom, nie tylko pomagajmy ludziom, ale także pomagajmy zwierzętom. Ja się bardzo ucieszyłem, dowiedziawszy się o tym, że tego typu akcja jest prowadzona i przyjąłem na siebie zadanie przewiezienia zebranych darów na granicę, tak aby one dotarły do potrzebujących.
Województwo łódzkie od wybuchu wojny jest zaangażowane w pomoc uchodźcom z Ukrainy, zarówno tym, którzy przebywają w naszym regionie, jak i w regionach partnerskich. Blisko 7 milionów złotych dofinansowania przyznał Zarząd Województwa Łódzkiego na modernizację obiektów służących rehabilitacji osób niepełnosprawnych. Dzięki temu prace budowlane zostaną wykonane w 18 obiektach w Łódzkiem. Pieniądze, które rozdysponował zarząd, pochodzą z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.